No i dobra, mordeczki, witamy się na stronie C S G O Skins. E, mordeczki moje piękne, na samym wstępie przypominam, że trzeba mieć osiemnaście lat, żeby oglądać ten materiał. E, a jeżeli nie masz osiemnastu lat, no to wyjdź z tego odcinka i więcej tutaj nie wbijam. Ja wam jeszcze tutaj przy okazji poka-, pokażę moje gifty, e, które możecie uzyskać. E, no i mordeczki tak, co? Dzisiaj się skupimy na skrzyneczkach, jakiś, nie wiem, gdzieś z tej niższej półeczki, żeby coś tutaj po prostu tylko ugrać, bo bym chciał pod koniec odcinka otworzyć tą skrzyneczkę, jest to nowa skrzynka, więc może akurat to się uda, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. E, a my co? My lecimy już z pierwszą bitewką. Ja bym tutaj może zrobił po prostu dwie takie skrzynki na dwóch. Na dwóch, tryb klasyczny oczywiście. No i jakiś tutaj kubuś puchatek, e, do nas wbija. Do nas wbija. Bardzo fajnie. Mamy pierwsze, no i dobra, bardzo ślicznie wręcz dało czerwoną, e, nawieszkę, więc bardzo ślicznie. No i jeszcze tutaj fioletowa, więc bardzo fajnie nam ta bitewka akurat wyszła. No i co ja bym tutaj... Oj, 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 oj. Ja już wiem, że to chcę. Chcę tutaj wbić, bo tu są bardzo fajne skrzyneczki na buście akurat, więc zobaczmy, co nam sypnie. Oby do roboty. No i do roboty. Polski Murzyn. Polski Murzyn. No i zobaczmy. No. Pierwsze, kurde, ty, bardzo ładnie trafił akurat. Co to jest? Black Nil? To jest. Pierwszy raz w W P widzę. Ale dobra. No ale to... A, bo to jest underdog! Ej, dobra, bo ja nawet nie spojrzałem, że to jest underdog. O kurde. Eee, to skoro to jest underdog, o kurde, to mamy przekichane leciutko. Chyba że on tu zacznie w końcu coś trafiać. Ale kurde, ty, nawet nie szczaiłem tak. Dobra. To może być już bardzo ciężkie pytania. Ale zobaczmy. Zaraz coś jeszcze. No kurde, no nie zapowiada się to. Oj. Oj. Niestety. Ej. Ale w sumie. Bitewka taka o. Bitewka taka o. Więc ja bym jeszcze raz zrobił to na dwóch sobie, albo nie, na trzech. Underdoga sobie zróbmy i wbijmy tutaj na drugi slot. <clears throat> Może to nam wyjdzie, może nie, zobaczymy. Oho, czyli nawet botów nie musiałem dodawać, tylko po prostu do mnie już wbije coś osobnicy. No i dobra, ten wywala do przodu, ten tak samo. No i ja póki co prowadzę i bardzo ślicznie, bardzo pięknie wręcz.
czternaście toke-, czternaście tysięcy tokenów w ogóle trafił. Optaś. E, no dobra, no to skoro tutaj dało, to może spróbujmy jednego Embera na Underdogu, albo nie, na Klasiku i pierwszy slocik sobie wezmę. Pierwszy tutaj, pierwszy slocik, boże, to ja gadam. E, miejsce pierwsze. Zobaczmy. No i jakiś tutaj Wojtyła do nas w ogóle wbił. I oby on tutaj nic nam... Ej, szczerze, ale... Ej, no. Dało się to. Ale dobra, w ogóle ja muszę zobaczyć ile... A, nagrywa się odcinek. Okay. Myślałem, że mi się odcineczek nie nagrywa, ale no dobra. No to teraz zróbmy coś może dłuższego. Inaczej. Ile ta... Dobra, okej. Czyli tyle musimy zostawić. Spoczko. Dobra, lecimy. Battle. Lecimy tak. Raz to. Raz damy to. Albo nie, w sumie to. Dajmy to. Ty, czekaj, nie. Nie. O, o tak o. To nam powinno. Dobra, jest G akurat. Bardzo fajnie. Sermanci. Sermanci tutaj do nas wbija. No i obyśmy go tylko tutaj pozgromili, nie? Oby nam to się tylko udało. No i dobra, ja jakiś lepszy stan mam w ogóle w tej y, emeczki, <laughs> ale on już trafia pogromcę w stanie Will Worm, więc nie jest fajnie, nie jest fajnie. Ale miejmy nadzieję, że ta naklejka będzie coś, ale jednak nie jest coś. E, no dobra, dostajemy C Z-kę, ale no to jest, <laughs> kurwa, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. No chyba, że jeszcze tamtą ostatnią skrzynkę da mi czerwoną naklejkę, tak? No tak. Ej, dobra. W sumie nieźle. I teraz tylko aby to nas uratowało. Kurde felo. Ale Lipton. Prawie, prawie, prawie. Dosłownie prawie. No niestety. Niestety. Eee, dobra, wymieńmy sobie może to. Te nasze pociski sobie wymieńmy. No i dobra. W ogóle czekaj, bo ja mu nie wiem, czy się wyrobię, ale dobra, wyrobię się na luzie. Więc no co, co, co. Ale wiecie co? A na bitwę to mogę w sumie bardziej korzystnie na tym wyjść. A, a nie, jest, dobra. Myślałem, że tego nie ma. Cztery, underdog, drugi, dobra, drugie miejsce. No i zobaczmy, no tu jest fajny motylek, Doppler Szafir. Więc fajnie może to, jakby to się oczywiście siadło, ale wątpię. Jejku. Ty, no szczerze, dupy nie urywa. No dobra, no co? Jeżeli wam odcinek się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subikę z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Yo!